Aktualizacja Call of Arms właśnie zawitała do Valheim, a wraz z nią ogrom zmian, przebudowany system walki, nowe talizmany, przeciwnicy, zestawy zbroi, bronie, a także rebalans mocy wygnanych. To największy update od dawna, dlatego sprawdźmy, co ze sobą przynosi. Całość aktualizacji silnie koncentruje się na przebudowanym systemie walki, dlatego od tego elementu zaczniemy całe omówienie. Do gry trafiła nowa umiejętność uniku, zdobywana, jak łatwo się domyślić, w trakcie unikania ataków przeciwników. Wykonując unik perfekcyjnie, odzyskamy również część zużytej staminy. Fizyka walki na nierównym terenie została poprawiona, trafienie przeciwników znajdujących się wyżej lub poniżej działa teraz o wiele lepiej, ale co za tym idzie, również nasi przeciwnicy znacznie prościej będą trafiać nas na nierównościach. Idealne parowanie ciosów od teraz nie zużywa staminy, co ma zwiększyć dynamikę starć, zapewniając większą ilość wytrzymałości na inne działania. To pomniejsze zmiany systemu, a teraz przechodzimy do tych znacznie ważniejszych. Do gry trafiło trzynaście nowych talizmanów, będących dodatkowym elementem wyposażenia naszego wikinga. Każdy z nich daje różnorodne efekty statusowe, takie jak zwiększenie pancerza, przyspieszenie regeneracji staminy, życia lub eitru, albo wzmocnienie określonej umiejętności lub parametru. Po założeniu jednego z talizmanów, w trakcie walki poprzez zadawanie ciosów, blokowanie, perfekcyjne uniki czy też aktywację mocy wygnanych zdobywać będziemy punkty adrenaliny charakteryzujące się nowym pomarańczowym paskiem. Każdy talizman wymaga indywidualnej ilości adrenaliny, a pasek dostosowuje się do aktualnie noszonego amuletu. Po jego wypełnieniu cała nagromadzona adrenalina znika, a nasza postać otrzyma efekt oferowany przez dany talizman. Możemy nosić tylko jeden aktywny talizman, ale efekt utrzymuje się nawet po jego zdjęciu. Sprytni gracze mogą to wykorzystać, by stakować buffy. Jeśli na dłuższą chwilę przestaniemy walczyć, pasek adrenaliny zacznie samoczynnie opadać, tym szybciej im większą część udało nam się już zapełnić. Ilość zdobywanej adrenaliny zależy od kilku czynników. Przede wszystkim od tego, jakiej broni używamy, w jaki sposób unikamy obrażeń oraz czy w trakcie walki korzystamy z magii. Dodatkowo moc Fadera podwaja ilość zdobywanej adrenaliny, a użycie dowolnej mocy wygnanego daje nam na start od razu dziesięć punktów. Co ciekawe, dziesięć punktów adrenaliny przyzna nam też parowanie puklerzem z Karapaksu z jakiegoś znanego tylko Iron Gate powodu. Kolejnym sposobem na otrzymanie dodatkowej adrenaliny jest wykonywanie trzyatakowej serii ataków, gdzie przy trzecim otrzymamy dodatkowe trzy punkty adrenaliny. Dwa punkty otrzymamy przy bezpośrednim trafieniu przeciwnika za pomocą rzucanych bomb, przy czym tyczy się to również bomby dymnej. Jednak późniejsze efekty, takie jak podpalenie czy też trucizna, nie dają nam dodatkowych punktów. Podobnie jak i przyzwańce, czyli szkielety i korzenie z kostura dziczy, dają adrenalinę tylko w momencie rzucania czaru, nie podczas zadawania ataków i późniejszej walki. Ostatnim wyjątkiem są kamienie grzmotu z Ashlands, które obdarują nas trzema punktami adrenaliny za każdy cel, który zostanie ogłuszony lub oszołomiony przez nasz atak. Czas przejść do samych talizmanów, które od tej aktualizacji będą kluczowym elementem rozgrywki. Każdy biom, z wyjątkiem łąk, ma do zaoferowania własny, unikalny talizman. Do ich stworzenia potrzebne są przedmioty, jak i trofea ze Stworzenie zamieszkujących, które wreszcie dostały realne zastosowanie poza jedynie aspektem dekoracyjnym i warto będzie polować na poszczególne okazy. Tak więc teraz przejdźmy do opisu samych talizmanów. Najpewniej pierwszym, który wpadnie w nasze ręce, będzie Serce Lasu, wykuwany w kuźni, wymagający pięćdziesięciu punktów adrenaliny do aktywacji, po czym zwiększy regenerację życia naszej postaci o dwadzieścia pięć procent. Kolejno mamy wisior z brązu, również do aktywacji wymagający pięćdziesięciu punktów adrenaliny i zapewniający tym razem dwadzieścia pięć procent regeneracji staminy. Przenosząc się na bagna, pierwszym wykonanym talizmanem będzie żelazna brosza, wymagająca do aktywacji sześćdziesięciu pięciu punktów adrenaliny, obdarzy naszą postać dodatkowymi pięćdziesięcioma punktami zdrowia oraz dwudziestoma punktami pancerza. Kolejno mamy zwinną bransoletę, wymagającą do aktywacji sześćdziesięciu punktów adrenaliny, a po aktywacji przyznającą naszej postaci pięćdziesiąt punktów staminy oraz zwiększającą prędkość poruszania się o piętnaście procent. Z bagien przenosimy się na otwarty ocean, gdzie czekają na nas płetwy przeznaczenia. Do aktywacji wymagają najmniej ze wszystkich amuletów, bo jedynie dziesięć punktów adrenaliny i na ponad dwie minuty zapewniając nam pięćdziesiąt procent do szybkości pływania oraz zmniejszając zużycie staminy w trakcie o osiemdziesiąt procent. Na górskich szczytach czeka na nas znak wilka, wymagający do aktywacji pięćdziesięciu pięciu punktów adrenaliny i zwiększający umiejętności posługiwania się łukiem oraz włócznią o dwadzieścia procent oraz zwiększając obrażenia przeszywające o kolejne dziesięć procent. Kolejno mamy kryształowe serce, wymagające osiemdziesięciu punktów adrenaliny do aktywacji, w zamian jednak znacząco podnoszący wszelkie odporności naszej postaci. Na wypalonych słońcem równinach czekają na nas bransolety odwagi, wymagające do aktywacji osiemdziesięciu pięciu punktów adrenaliny oraz przyznające naszej postaci sto punktów życia, dwadzieścia punktów umiejętności walki maczugami oraz dziesięć procent do zadawanych obrażeń tego typu. Drugim z talizmanów jest płaszcz uniku, wymagający do aktywacji sześćdziesięciu punktów adrenaliny, po aktywowaniu zwiększając siłę bloku naszej postaci o pięćdziesiąt procent, zmniejszając zużycie staminy również o pięćdziesiąt procent oraz podnosząc umiejętność uniku o dwadzieścia poziomów. Od Mistlands wszelkie nowe talizmany wykuwane są w czarnej kuźni. W krainie mgieł czekają na nas pulsujące kolczyki, do aktywacji wymagające sześćdziesięciu pięciu punktów adrenaliny i zwiększające regenerację Eitru naszej postaci o dwadzieścia pięć procent. Kolejne są rozbrzmiewające kajdany, wymagające do aktywacji siedemdziesięciu pięciu punktów adrenaliny, zwiększające staminę naszej postaci o sto punktów oraz zwiększające o dziesięć procent obrażenia tnące. W krainie popiołów znajdziemy natomiast Jormungandling, wymagający siedemdziesięciu punktów adrenaliny do aktywowania. Zwiększa on poziom Eitru naszej postaci o sto punktów oraz podnosi wszelkie umiejętności związane z magią o dwadzieścia poziomów. Ostatnim z talizmanów jest kamień ognia, wymagający do aktywowania aż stu punktów adrenaliny. Jako jedyny zapewnia naszej postaci bezterminowe zwiększenie statystyki życia oraz staminy o sto punktów do momentu jego zdjęcia. Tym oto akcentem kończymy temat talizmanów i przechodzimy do tematu nowych przeciwników, jacy czekają na nas w dziesiątym świecie. Jednym z najbardziej charakterystycznych dodatków aktualizacji Call of Arms są niedźwiedzie. Całkowicie nowe, potężne bestie pojawiające się na terenie Czarnego Lasu i stanowiące ogromne zagrożenie dla graczy we wczesnym etapie eksploracji tego biomu. Posiadają one osiemset punktów życia i zadają od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu punktów obrażeń w zależności od ataku. Są one podatne na obrażenia od ognia, ale płonąc nie otrzymują jakichś ogromnych obrażeń. Zamiast tego ogień pełni tutaj funkcję taktyczną. Ogniska odstraszają niedźwiedzia, a trzymana w ręku pochodnia zniechęca go do atakowania. Podstawową wersję spotykać będziemy tutaj najczęściej. Po jej pokonaniu otrzymamy jedną sztukę niedźwiedziej łapy, dwie sztuki niedźwiedziego mięsa, cztery sztuki skóry i mamy dziesięć procent szans na niedźwiedzie trofeum. Z materiałów pozyskiwanych z niedźwiedzia możemy stworzyć pierwszy w grze dywan ze zwierzęcą głową. Ma ona pełen model niedźwiedziej głowy oraz może służyć jako mebel do siedzenia. To nie tylko element ozdoby, ale też i praktyczny. Drugim nowym stworzeniem, jeszcze bardziej przerażającym niżeli jego leśny krewniak, jest podlec. Równinny, nieumarły odpowiednik niedźwiedzia. Zadaje od dwudziestu aż do stu pięćdziesięciu obrażeń w zależności od ataku. Na nasze szczęście korzysta z wachlarza ataków identycznych jak zwykły niedźwiedź, ale wzmocnionych do ekstremum. Podobnie jak niedźwiedź boi się ognia, ale jest również podatny na obrażenia od ducha. Co ciekawe, mimo iż należy do frakcji równin, nie zaatakuje niedźwiedzia z Czarnego Lasu, mimo że oba stworzenia funkcjonują w innych frakcjach. W przeciwieństwie do swojego krewniaka nie występuje w gwiazdkowej wersji i to zdecydowanie wystarczy, bo i tak sieje niezły postrach na równinach. A jego znacznie potężniejsze gwiazdkowe wersje można przyzwać jedynie za pomocą komend. A spotkanie wersji ulepszonej mogłoby być wręcz niemożliwe do przeżycia, dlatego twórcy celowo ograniczyli jego obecność. Po pokonaniu zostawi on po sobie skórę niedźwiedzia, mięso niedźwiedzia, od jednego do dwóch sztuk żeber i posiada osiemdziesiąt procent szansy na zgniłe mięso oraz dziesięć procent szans na swoje trofeum. Oba stworzenia są pokazem tego, jak aktualizacja Call of Arms rozwija Valheim, dodając bestie nie tylko silne, ale i klimatyczne, które wymuszają nową taktykę, eksperymenty i przygotowanie do starć. Jednak wraz z tą aktualizacją jeden z najstarszych przeciwników Valheim, Duch, doczekał się wreszcie pełnego reworku. Stary, prosty model został zastąpiony bardziej dopracowanym, bardziej eterycznym, mglistym i klimatycznym. Zyskał również zestaw unikalnych animacji, które podkreślają jego charakter. Teraz wygląda bardziej jak nadnaturalna zjawa, a nie półprzezroczysty N P C. Po pokonaniu upuszcza ektoplazmę, świecącą substancję służącą do wytwarzania nowych przedmiotów treningowych. Pierwszym z takich obiektów jest brat bitewny lub też Twig. Symuluje on walkę z wieloma różnymi przeciwnikami, jednocześnie atakując nas z dystansu, ciskając w nas kamieniami. Nie zadaje dużych obrażeń, dlatego pozwala w bezpieczny sposób testować różne style walki i taktyki. Idealny dla graczy, którzy chcą w zaciszu własnego domu poćwiczyć swoje umiejętności walki. Drugim z takowych obiektów jest tarcza strzelecka. Służy głównie do treningu łucznictwa, ale możemy na niej też ćwiczyć umiejętności ciskania włócznią. Każda wystrzelona w nią strzała zostaje odzyskana, co czyni ją niezwykle ekonomiczną formą ćwiczeń. Przy czym tyczy się to również strzał żywiołowych, ale mogą one uszkadzać, a w konsekwencji zniszczyć naszą tarczę. Mimo wszystko umożliwia nam rozwijanie umiejętności łuczniczych bez konieczności marnowania surowców na strzały. Całkowitą nowością w tej aktualizacji są drewniane bronie zaprojektowane z myślą o treningu i rozwoju umiejętności walki w kontrolowanych warunkach.
Twórcy zadbali, aby zdobywanie drewnianych broni wiązało się z eksploracją różnych biomów, ponieważ tylko jedną w postaci drewnianego miecza możemy wykonać, inne natomiast wymagają odnalezienia w skrzyniach porozsiewanych po całym świecie. Dzięki temu odnalezienie każdego z nich stanowi małe wyzwanie i nagrodę za dokładne badanie świata. Drewniany topór jednoręczny oraz sztylet znajdziemy na łąkach, odnajdując i rozkopując skrzynie w tak zwanych grobach wikingów. Drewnianą maczugę możemy znaleźć głównie na równinach, w porzuconych wioskach draugrów lub w nowo dodanej strukturze nazwanej ruinami bitewnymi. Drewnianą włócznię znajdziemy w Czarnym Lesie, w opuszczonych strażnicach lub w porzuconych domach na bagnach. Drewniany dwuręczny topór znajdziemy głównie w skrzyniach, w ruinach lub w opuszczonych domach, na biomie gór. Drewniane bronie drzewcowe, hehe, lub też polermy znajdziemy głównie w skrzyniach fulingów porozsiewanych po ich wioskach. Drewniany młot dwuręczny znajdziemy na bagnach, najczęściej w wieżach zawierających w sobie kamień runiczny oraz przy składowiskach ciał. Natomiast drewniany miecz dwuręczny znajdziemy w zainfekowanych kopalniach, w ukrytych pomieszczeniach, najczęściej w jednej z dwóch skrzyń. Oprócz drewnianych broni treningowych, aktualizacja dodała również nowe bronie bojowe, w tym długo wyczekiwane dwuręczne topory, które rozszerzają wachlarz możliwości dla wojowników preferujących ciężkie uderzenia. Pierwszym jest topór bitewny z czarnego metalu, wykonywany w czwartopoziomowej kuźni, zadający sto dwadzieścia obrażeń ciętych i czterdzieści przebijających. Drugim z toporów jest łamiczerep, wykonywany w pierwszopoziomowej czarnej kuźni, zadaje sto sześćdziesiąt obrażeń ciętych i sześćdziesiąt obuchowych. Są to jedne z najwolniejszych typów broni, ale o największej sile uderzenia. Każdy cios daje poczucie prawdziwej mocy. A co ciekawe, posiadają też dużą siłę bloku, co pozwala na parowanie ciosów z ich pomocą. Nadszedł czas, aby omówić nowe zestawy zbroi, jakie wprowadza ta aktualizacja. Dwa zupełnie nowe zestawy pancerzy, każdy z unikalnym bonusem i stylem gry. Oba wykonywane w warsztacie poziomu drugiego, co sprawia, że są dostępne stosunkowo wcześnie, ale ich przydatność różni się w zależności od biomu. Jako pierwszy w nasze ręce wpadnie trzyczęściowy zestaw niedźwiedzia. Zapewnia on dwadzieścia jeden punktów pancerza oraz premię za komplet w postaci efektu berserkera. Dodatkowo bronią komplementarną dla tego zestawu są łapy niedźwiedzia zadające dwadzieścia pięć obrażeń ciętych. Całkiem dobry wybór na etap Czarnego Lasu. Premia do regeneracji zdrowia i kondycji jest mocno odczuwalna, zwłaszcza w dłuższych starciach. Niestety jego przydatność kończy się już na etapie Czarnego Lasu, ponieważ odporności zestawu nie nadążają za mocą późniejszych przeciwników. Drugim z zestawów jest zestaw Podłego. Zapewnia on czterdzieści osiem punktów pancerza i przy pełnym komplecie efekt podłego szału. Bronią komplementarną zestawu są podłe miażdży szpony zadające dwadzieścia obrażeń ciętych i sześćdziesiąt obrażeń przeszywających. Przy ataku z zaskoczenia posiadają one mnożnik sześciokrotnych obrażeń, co czyni je dość śmiercionośnymi. Zdecydowanie bardziej ofensywny niżeli defensywny, idealny dla graczy, którzy stawiają na agresywną walkę wręcz i szybkie eliminowanie pojedynczych przeciwników. Wadą jest niesamowicie niska wartość pancerza, w porównaniu do takiego na przykład podstawowego wyściłanego kirysu oferującego aż siedemdziesiąt dziewięć punktów pancerza, a dodatkowo wszelkie słabości, jakie ma ten pancerz, pokrywają się z tymi, jakie obrażenia zadają istoty zamieszkujące równiny. Jednak jedną z najważniejszych i najbardziej wyczekiwanych zmian jest rebalans mocy wygnanych. Od teraz moc Eiktyra zmniejsza zużycie staminy w trakcie biegu, skakania oraz pływania o sześćdziesiąt procent. Moc starca od teraz zwiększa regenerację zdrowia naszej postaci o trzydzieści procent i zwiększa obrażenia zadawane za pomocą kilofów oraz siekier aż o sześćdziesiąt procent. Kościomasa nadal znacząco redukuje otrzymywane obrażenia fizyczne, ale dodatkowo całkowicie usuwa koszt staminy przy blokowaniu. Modera od teraz zwiększa udźwig naszej postaci o trzysta jednostek, zwiększa prędkość ruchu o dziesięć procent oraz daje dość sporą odporność na mróz. Przy czym nadal po aktywacji mocy otrzymujemy bonus wiatru w żagle. Jaglów zwiększa bonus do wielu typów zadawanych obrażeń o dziesięć procent, podnosi poziom umiejętności rolnictwa naszej postaci o dwadzieścia pięć poziomów oraz zwiększa odporność na obrażenia od błyskawic. Królowa zwiększa regenerację Eitru o sto procent, zmniejsza koszt zużycia staminy w trakcie skradania o sto procent oraz zwiększa odporność na trucizny. Fader natomiast zwiększa otrzymywaną adrenalinę o sto procent, zwiększa trudność wytrącenia naszej postaci z równowagi o pięćdziesiąt procent oraz zwiększa naszą odporność na ogień. Po pokonaniu starca w asortymencie Wiedźmy z Bagien pojawią się nowe fiolki, przy których pomocy wykonać będziemy mogli nowe rodzaje bomb zawierające w sobie określone flegmy. Bynajmniej nie będą one dla nas przyjaźnie nastawione, ale przy oczyszczaniu takich wiosk fulingów czy też obozowisk krasnoludów sprawdzą się świetnie. Z kolei Hildir do swojego asortymentu dodała opaskę na głowę. Tak. To tyle, nic więcej. Z pomniejszych zmian obniżono karę do prędkości ruchu przy używaniu dwuręcznych tarcz oraz toporów dwuręcznych z piętnastu do dziesięciu procent. Dodatkowo od teraz masę przedmiotów możemy stawiać nie tylko na stojakach, ale też w różnych orientacjach, co pozwala na nowe różnorodne eksponowanie przedmiotów. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że informacje zawarte w tym przeglądzie okazały się dla Was przydatne. Gorąco zapraszam na Discord naszej społeczności Wikingów oraz do zalajkowania i polubienia tego filmu, a także podbicia go w miarę możliwości, aby przebił się nieco w algorytmie. Ode mnie to by było na tyle. Do usłyszenia i powodzenia!